Cholera, Hanzam gdzieś zniknął.
Jak to?
No po prostu. Idiota mówił coś wczoraj, że chce udać się do lasu na polowanie. Wypił parę piw, więc mu nie uwierzyłem. Co za kretyn. Musiał tam pójść, jak spałem. Proszę cię, znajdź go.
Mówiłem wam, żebyście znaleźli sobie jakieś bezpieczne miejsce.
Chcieliśmy, ale okazało się, że zombie z lasu niechętnie tu podchodziły. Właściwie to wcale. Byłem pewien, że tutaj jednak będzie bezpiecznie i nie będzie sensu zmieniać miejsca. Hanzam chyba za bardzo się nudził i wybrał się do lasu.
Jaka jest pewność, że nie żyje?
Nie mam pojęcia. Musisz to sprawdzić. Udaj się do tego lasu.
No dobra, ale co ja będę z tego miał?
Nie mam za wiele. Co powiesz na parę mikstur? W tym też trwałych.
Dobrze, postaram się go odszukać.
Dziękuję ci.
Gdzie dokładnie poszedł Hanzam?
Tego nie wiem. Pewnie poszedł w sam środek.
Hej, ja jestem Kairos, a to jest Dolina Zombie, jak sami widzicie. Fajny początek e, odcinka, dwudziesty pierwszy, ho, ho, ho. No, widzicie, misja dodatkowa się aktywowała. Ktoś mi kiedyś wspominał, żeby jeszcze do nich przyjść, bo e, oni coś tutaj mogą mi ciekawszego zaproponować, ale czy jest sens babrać się w tym wszystkim, zważywszy na to, że już tutaj prawdopodobnie, no prawdopodobnie, praktycznie mamy endgame.
No chodź.
Eee, no, wow, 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 ile tutaj jest tych cerberów i co chciałem powiedzieć. No, kończymy gierkę powoli, bo już zbliżamy się do tego e, wielkiego finału, ale myślę, że jeszcze tutaj rzeczywiście piekielny cerber Umon K S. Możemy się tych, wiecie, ostatnich aktywności jeszcze za nie zabrać. Co za dziadostwo najgorsze, ile tutaj tego wszystkiego jest. Jeszcze mi wspominaliście, że e, no kurwa jego... Nie, no to jest... Zostawcie mnie w spokoju, że pominąłem jeszcze ocalałych z obozu na bagnie. I rzeczywiście się tam po postaram udać yy, w kierunku pewnej magicznej jaskini, gdzie są ci wszyscy, wiecie, yy, ocaleli jeszcze z obozu na bagnie. Chociaż nie będzie, nie będę widział w tym sensu, bo prawdopodobnie skrypt będzie aktywowany, żeby yy, iść z nimi do obozu, a my już, haha, w tym obozie byliśmy, kurczę.
A co my tu mamy?
O kurde, a te serbery są mądre, one potrafią <laughs> pływać. Znaczy nie wszystkie, ale co, co niektóre.
No chodź.
<laughs> Ale ja, ja, ja pierdzielę. No także chyba już wszystko powiedziałem, co chciałem. Te piekielne w ogóle podpalają, nie? Z tego, co pamiętamy, z tego, co e, dostrzegamy z poprzednich przygód. Ale całe szczęście ja mam dosyć dużą ochronę przeciwko ogniu, e, więc one też nie zadają aż takich tych obrażeń dużych. Ale jednak widzicie, że potrafią tutaj człowieka e, za chwilę zginę. A ja ostatni raz zapisałem grę w mieście orków. Jak ja siebie czasami nienawidzę.
Have I found everybody a fun assignment to do today?
When you're here, everything that we do is fun for them anyway.
I Q dwieście. Przynajmniej się pozbyłem kilku tych przeklętych piesków. Ej, wspaniały początek, nie? Ale dzisiaj mam jakiś dziwny dzień, gdzie od samego początku <laughs> chyba stałem lewą nogą. Ej, jeżeli będę dzisiaj narzekał na wszystko, co mnie spotyka w życiu, to prawdopodobnie na dzisiejszym epizodzie e, już widzę, że będzie mnie wkurzać po prostu milion tych zombiaków w tym lesie. No chłopa chyba posrało, że on do tego lasu wszedł. Ja, ja wiecie, też, też tak biegam jak głupek, bo jednak chcę zobaczyć, e, na czym to stoimy. E, no nie jest to najwybitniejsza misja, widzę, do zrealizowania, zważywszy, że jest to misja dodatkowa, no bo jest tutaj tych koleżków martwych bardzo dużo. Z tego co pamiętam, to jest chyba jakaś jaskinia, bo ją kiedyś Ortega już wykorzystał wcześniej. E, Hanzam nie żyje. Dobra, no to, no to dobra, no chłopak nie żyje, tak? Łuk z poroża. No nie, no baba! <laughs> Nie chcę już grać w tę grę. Jeszcze raz, jeszcze raz, mamy tu koleżkę. Jaskinię kiedyś wykorzystał to Ortega w swojej modyfikacji, żeby was nie skłamać. Dobra, mam miecz Hanzama, to prawdopodobnie będzie potrzebny do misji w piątek trzynastego. I w sumie mi tak teraz przyszło do głowy, a co jeżeli znowu ta jaskinia została właśnie wykorzystana w tym takim małym kanionie na potrzeby oczywiście kolejnego zadania. I widzę, że tak, moja intuicja mnie po prostu nie myli. Oj, Ortega, jesteś trochę przewidywalny, jeżeli <laughs> chodzi o wykorzystywanie tych samych miejscówek do różnych celów, bo też pamiętamy piątek trzynastego modyfikacja od Ortega Entertainment, e, sprowadzająca się do przygód tego mordercy z tą maską hokejową z piątku trzynastego. Goni mnie cała chmara tych przeklętych psów. Zapiszę sobie na drugim zapisie, bo ja mam, widzicie, mm, po prostu często no nie zapisuję tej gry w ogóle, ale chyba że mam ten miecz, to się dialog już powinien aktywować nowy.
Znalazłem Hanzama.
Co? Gdzie on jest?
Leży martwy w lesie.
Tak jak się obawiałem. W każdym razie dzięki za trud. Proszę, oto mikstury.
Prawdopodobnie jest to jakieś jedna siła plus jeden i ja powiem, no gościu mi się to nie przyda. A nie, mam trzy siły plus jeden, ale niby spoko, powiecie mi, ale ja wam tak generalnie powiem, że mam w ogóle tę redukcję stresu też fajnie, minus pięćdziesiąt procent, o pięćdziesiąt procent, że, że, że już tak nie czuć, nie czuć naprawdę, że nam się parametry naszej postaci zwiększają. My powinniśmy z tej broni i przy tej sile takie obrażenia sadzić i rzeczywiście te obrażenia czujemy, kiedy walczyliśmy z orkami w poprzednim epizodzie. Niekoniecznie z elitarnymi, bo oni naprawdę są twardzi, ale ej, trochę już to zac- dostrzegam, zaczyna być w tej modyfikacji frustrujące, Że jednak te zombiaki są takie twarde. E, szczególnie, że ich hitboxy też działają dosyć beznadziejnie, bo wiecie, walczycie z zombie, on się cofa, on się cofa. I pomimo faktu, iż rzeczywiście machacie bronią, jest zasięg tej broni i jest ten charakterystyczny dźwięk, że rzeczywiście trafiliście w przeciwnika, to i tak gra tego kompletnie nie uznaje. Nie, że tego zombiaka trafiliście. Chyba mnie to najbardziej wkurza, że te walki trwają niepotrzebnie zbyt długo i wiecie, to nie jest kwestia tego, że to utrudnia grę, to już bardziej irytuje, niż ją rzeczywiście by miało utrudniać. Nie jest to za fajne, ale najwidoczniej nie można mieć wszystkiego. Na to <laughs> wygląda. E, Także trzeba to już chyba koniec końców zaakceptować. A i tak zbliżamy się już całkiem do finału. E, Do potężnego finału, bo tutaj kuźwa te cerbery.
No chodź.
O, tam się jeden w ogóle pali. Be beczunia. <laughs> Co jest? Dobra, czekajcie, bo to jest ten piekielny. E, teoretycznie ja mam jeszcze amulet, patrzcie, bo ja mam ochronę przed ogniem dziewięćdziesiąt pięć. Jeszcze bym amulet założył, bo mam ten chyba orkowy, który daje trzydzieści ochrony przed ogniem. I bym generalnie wam powiem, e, całkiem pancerny przeciwko tym piekielnym cerberom, co podpalają, ale i tak całkiem się nieźle trzymam. No, pamiętamy, że moje pierwsze spotkanie z takim cerberem to po prostu mnie na, na strzała wziął, no nie ukrywajmy. O nie, Mariusz Pudzianowski, piekielny cerber, no sz-, kurde, no. Nie, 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 no nie, kur... E, tak, generalnie wszystkich pozabijałem. Tutaj mamy ocalałych z bractwa.
Nie mogę w to uwierzyć. Spodziewałem się, że ktoś przeżył, ale nie tego, że przyjdzie tutaj sam.
Kim jesteś?
Nazywam się Kor Angar. Byłem strażnikiem świątynnym w obozie na bagnach. Co cię tu sprowadza?
Poszukuję artefaktu zwanego Insygnium Beliara. Pewien mag poinformował mnie, że znajduje się w waszym dawnym obozie.
Jeżeli rzeczywiście coś takiego istnieje, to jest zapewne w świątyni. Jaśnie oświecony mistrz Iberion chował tam wszystkie artefakty. Jednak pójście tam to samobójstwo. Na placu znajduje się więcej zombie niż w całym obozie. Na dodatek jeden z nich ma klucz do drzwi otwierających świątynię. Nie dasz rady.
Może mi pomożesz?
Nie ma mowy. Nie chcę tam wracać. Aura tego miejsca powoduje u mnie ogromne bóle głowy. Nie jestem w stanie tam pójść.
To bardzo ważne. Od tego zależą losy całej kolonii i reszty ocalałych. Pomści swoich braci Korangarze.
Nie wiem, czy dam radę walczyć z tymi zawrotami głowy. Im bliżej obozu jestem, tym są silniejsze. Coś musi je wywoływać. Być może ten artefakt, o którym mówiłeś. Spróbuję. Widzę po tobie, że bardzo ci na tym zależy. Jeżeli mogę wspomóc cię w twojej misji i mieć wpływ na dalsze losy ocalałych, to przy pomocy śniącego uda mi się. Jednak martwi mnie inna rzecz.
Co takiego?
Niedawno wysłałem na zwiat jednego z moich ludzi. Zwał się Kane. Miał on sprawdzić klif. Ten na górze.
Co takiego niezwykłego może znajdować się na tym klifie?
Chciałbym to wiedzieć. Nocami słychać tam dziwne odgłosy. Dodatkowo momentami ziemia zaczyna się lekko trząść. Nie jest to codzienne doświadczenie. Dlatego Kane zdecydował się to sprawdzić. Udaj się na górę klifu, tam powinieneś znaleźć Kane. Musiało mu się coś stać.
Wrócą niedługo.
E, ty wrócisz, a nie oni wrócą niedługo. E, powiem tak, pewnie będzie opcja, chodźmy do obozu, przejdziemy się, dojdziemy do miejsca, aktywuje się skrypt, że mi powie, no ziomek, to ja wracam, nie wiem, czy chce mi się to robić, ale zobaczymy, jak to się dalej rozwinie, pogadajmy z resztą. Fortuno.
Kim jesteś?
Nazywam się Fortuno. Jestem, albo raczej byłem, nowicjuszem w obozie na bagnie.
Powiesz mi coś ciekawego?
Coś ciekawego powiadasz? Zależy, co masz na myśli.
W niedalekiej przyszłości chciałbym udać się do obozu na bagnie. Przydałoby mi się wiedzieć trochę więcej o tym obozie.
Co takiego? Ty chcesz się udać tam? Przecież to samobójstwo.
Nie majacz, mów, czy mogę zna... E, czy, e, nie chcę mi się tego czytać.
No dobra, ale daj mi butelkę piwa. Dawno nic nie piłem. Gardło mam suche jak piasek na warancie.
Warantu... Nie, Warant akurat był spoko. Nienawidzę Nordmaru w Gothicu trzecim. Nie, nie, nie. Powiecie, hej, Kairos, ale Nordmar ma fajny klimat. Ale jakie jest frustrujące podróżowanie między jednym a drugim obozem. Tam są te klify, nie klify. Nie wiem, oni tak to beznadziejnie ten Nordmar zaprojektowali. Bo są tak te nagłe spadki terenu i tak bieganie w kółko, żeby znaleźć odpowiednią ścieżkę. Nienawidziłem nigdy tego w Gothicu trzecim i to były główne powody, dla, dla których ja zawsze, kiedy grałem w Gothica trzeciego, to w pewnym momencie nie potrafiłem skończyć tej gry. Ja Gothica trzy przeszedłem tylko raz. Na, na streamach, nie? Bo wtedy miałem powód, żeby go skończyć.
Masz, teraz gadaj.
Wypiję sobie później, na spokojnie. Mm.
Gadaj!
A tak, w naszym obozie na bagnach w chacie Korkaloma znajduje się parę wartościowych eliksirów. Ten łysy dziad był mistrzem w robieniu takich wywarów. Założę się, że znajdziesz tam coś przydatnego.
Dzięki za informację.
O bo, ja to chyba rzeczywiście jeszcze ten dodatkowy odcinek będę musiał niestety nagrać, to więc skończymy raczej w trzy, a nie w dwa, jak sądziłem, bo jeszcze są tu jeszcze te dodatkowe aktywności, których zapomniałem się podjąć, bo po prostu nie dostrzegam, co się dzieje wokół mnie.
Kim jesteś?
Nazywam się Melvin. Kiedyś mieszkałem w obozie na bagnie, choć nie byłem jego członkiem.
Jak się czujesz?
Fatalnie.
Jakieś lekarstwo?
Nie w sensie zdrowia. Czasami atakują nas zombie, wszyscy walczą, a ja siedzę i czekam, aż skończą.
No to zacznij.
Słyszysz siebie w ogóle? Popatrz na mnie. Gdybym chociaż miał jakiś pancerz, a tak to jestem całkowicie narażony na ataki przez te bestie, zwykłe zadrapanie i po mnie.
Myślę, że mogę ci jakiś dać. Mam parę na zbyciu.
Serio? Dałbym ci za to miksturę leczniczą, ale nie taką zwykłą. Uleczę ona wszystkie twoje rany bez wyjątku.
To może się przydać.
Aha, e, dobra, to patrzcie. Insert P C, podkreślenie rokę. Jezus, ja jestem beznadziejnym zagrajmerem Gothica, przysięgam, ja <laughs> jestem najgorszym e, tym, naprawdę, prowadzącym serię z Gothica, który jawnie używa kodów na tych seriach, bo patrzcie, chodzi o to, że ja ten lekki pancerz strażnika sprzedałem, a chyba tylko rzeczywiście lekką zbroję. Ech, ta gra jest głupia, nie mogę nacelować na siebie. Tylko lekką zbroję strażnika mu można dać, więc patrzcie, żeby było fair, to ja mam inny pancerz, to powiedzmy, że ja w takim razie, że wiecie, to jest taka wymiana z plusem, to ja wywalę tą silniejszą zbroję strażnika, co nie? Daję lekką zbro-, wezmę lekką zbroję Rockefellerowi, o, zabiorę zwykłą i według mnie jest to sens, jest, ma to sens, ma to rację bytu, o, o, i widzicie.
Masz tu lekką zbroję strażnika. Dałbym ci lepszą, ale są one zbyt podziurawione przez zombie.
Dzięki, stary, weź tę miksturę.
O, no i, no i kozaczek. Ja nie dostrzegam niczego złego w moim zachowaniu.
Czas trochę pomachać mieczem.
Jeżeli wy, to zapraszam do dyskusji, ale, ale widzicie,
Facet ma dość.
No chodź.
że możecie się ze mną kłócić, ale nie wygracie tej kłótni, bo ja wiem lepiej.
Schowaj broń.
Patrzcie, zabijemy go jeszcze. Macie jakiś problem, że on zginął?
Schowaj broń.
O.
Mądry chłopiec.
Nic nie widzieliście. Melvin zadowolony. Fortuno powiedział, że w ten Kalom ma te mikstury, a my możemy teraz na ten płaskowyż iść i zobaczyć dla Korangara o, na kolegę, czy, czy on żyje. Pewnie nie. Hello, boys and girls.
Twoja kolej.
Cześć, zombie. Aha, czyli dopiero w tak późnym etapie gry koniec końców przychodzę do tego miejsca, gdzie znalazłem swój super mieczyk. Kane nie żyje, mam jego toporek, okej, żeby się skrypcik aktywował. Nice, nice, nice. A tej skrzyni pewnie dalej nie otworzę. A no, to się akurat zgadza. To, to fajnie. I szkoda, że w sumie że tak dopiero późno. A się zastanawiałem właśnie, kiedy może być ten etap zabawy? Aha. <laughs> Klucz miał ten zombie. Dobra. Kiedy właśnie będzie ten moment zabawy, że tutaj w końcu przyjdę? A w tej skrzyni nic nie ma. Wow, powiem wam, dobry lód. Wiesz co, Korangar? On nie żyje. Nie to, żeby to była jakaś niespodzianka.
Znalazłem Kane'a.
Gdzie on jest?
Nie żyje. Miałeś rację, na górze znalazłem ogromną statuę Beliara. Najprawdopodobniej ktoś odprawiał tam jakieś dziwne rytuały. Pytanie tylko kto?
Cholera, mówiłem mu, żeby uciekał w razie zagrożenia. Dziwne rytuały, kaplica Beliara, co się naśniącego stało z tą kolonią?
Dobrze, Korangarze, ruszajmy do obozu. Czas pomścić twoich braci.
Chodź za mną. Dobra, to już koniec. Ten zombie w zbroi musi mieć klucz do drzwi, a ja wracam do moich ludzi.
Dzięki za pomoc.
Weź te mikstury, może ci się przydadzą.
<laughs> Ja pierdzielę.
Ech, te wszystkie zombie były kiedyś ludźmi, moimi braćmi. Ból głowy ustał. Dziękuję, przyjacielu.
Dobra, kozaczek. E, tak miało być. Było fajnie.
Tu jest wirus. Dobrze, dobrze, ale możemy iść do Koranga... Nie, Korkaloma. Jeszcze jego chatę zobaczyć, a teraz z tej chaty Korkaloma skoczymy jeszcze do paladynów, bo rzeczywiście potrzebujemy tej czary yy, Innosa, czary ognia z Harry'ego Pottera. Nie wiem czemu, ale właśnie to nazewnictwo mi Harry'ego Pottera przypomina e, na pewien sposób. <laughs> No, także śmiesznie, śmiesznie. Mm, dobrze, są sobie zombiaki, mnie to kompletnie nie interesuje, ja już też mi nie zależy na wbijaniu poziomu, bo te dwa punkty siły więcej za level to już mi tak naprawdę różnicy nie robią. Jestem mistrzem w posługiwaniu się bronią, to również mnie w pełni satysfakcjonuje, więc ja po prostu może bym się usatysfak- usatysfakcjonował, jeżeli mikstury z chaty e, Korkaloma e, pozbieram. Może tam rzeczywiście będzie czegoś więcej e, niż tylko na przykład plus dwa do siły. Więc prawo, prawo, lewo, prawo. Okej, potężna skrzynia tutaj stanowi jednak wyzwanie na mojej drodze. No, rzeczywiście, dobra, ale to nie może być aż takie trudne do otwarcia. O, stary. Dobrze, mamy to. Pełnia życia, esencja, wyciąg. Okej, dostanę aż plus jeden do siły. Hmm, hmm, a i tak to jest szybsze wbijanie statystyk niż za pośrednictwem e, wbijania poziomu. No jeju, ile ja będę miał tej całej siły? sto sześćdziesiąt dwa, tak? O kurde, patrzcie. <laughs> Bo też statystyki. No nie wiem, czy było warto. No w sumie tak średnio. Chodźmy do tych paladynów. Co tam? Najwidoczniej jeszcze nie umarliście. Niesamowite, że chociaż wy się jakoś tutaj trzymacie. W tym całym świecie, internecie. Pan Knechcik. A, tu jest ten czarnoksiężnik. Sobie na szybko zobaczę, czy on ma coś fajnego na sprzedaż jeszcze. Tylko te lekarstwa, odtrutki, esencja zwinności. Eee, to mi się nie przyda. Te mikstury mi się tylko najbardziej przydały, choć i tak mam całkiem ich chyba sporawo. E, zobaczmy sobie tak na szybko. E, Spisa mógłbym ci sprzedać, e, Tytana mógłbym ci sprzedać, mogę ci Gniew Innosa sprzedać. Posłańca sobie zostawię, bo jest dużo warty. E, bo on się może jeszcze przydać. Dum Korna Draka. No, niech stracę. Akurat słabo się za bardzo nie przydała ta broń, ale dobra. Ta duma Gorna Draka e, w ogóle. Ale cóż, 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 cóż. Lord Ascarion.
Słyszałeś o amulecie zwanym Czara Innosa?
Oczywiście, że słyszałem. Trafniejsze pytanie to, skąd ty o nim wiesz, co?
Od nekromanty Xardasa, o którym ci wspominałem.
No dobrze, a w jakim celu pytasz o ten święty amulet?
Koniecznie muszę go zdobyć.
<laughs> Co takiego?
To, co słyszałeś, wiem, że jesteś w jego posiadaniu.
Jestem, jak każdy wysoko postawiony paladyn, jednak nie łudź się, że ci go oddam.
Słuchaj, od tego zależy los całej kolonii. Bez tego pierścienia nie będziemy w stanie ruszyć dalej i powstrzymać wysłannika Beliara, który tak tu namieszał.
A to nie jest amulet, a nie pierścień?
Mówiłem ci już coś o tej twojej zabawie w bohatera, prawda?
Chcesz mieć na sumieniu wszystkich twoich ludzi?
Nie rozumiem.
To zrozum w końcu, że tylko ja jestem w stanie przywrócić kolonię do stanu, w jakim była przed epidemią. Jak mogę ci to do kurwy nędzy udowodnić, co? Może odciąć ci łeb i zabrać sobie ten pierścień.
Gdybyś wiedział, ile do tej pory osiągnąłem. Nie zamierzam zaprzestać tylko dlatego, że jakiś zarozumiały pseudodowódca staje mi na drodze.
Dobra, poczekaj. Dam ci szansę. Otrzymasz ode mnie ten amulet. Jednak jak już się tak reklamujesz, ile ty nie osiągnąłeś i tak dalej, to pomożesz nam w paru rzeczach. Znasz kolonię od podszewki. Podejrzewam też, że jesteś świetnym wojownikiem, dlatego liczę, że wesprzesz nas w bardzo ważnych dla nas misjach. Umowa stoi, ty pomożesz nam, my pomożemy tobie.
Umowa stoi. Mam tylko szczerą nadzieję, że to rzeczywiście będzie pomoc, a nie wykorzystanie mnie do swoich brudnych spraw.
Absolutnie. Trochę mi zajęło rozmyślanie nad tym, co powinniśmy zrobić. Ustaliłem już plan działania.
Okej, to musimy teraz zrobić wszystko, ale jak zwykle pewnie będzie to nowy dialog, który aktywuje jakiś skrypt. Znamy to już yy, z przygodą z Gomezem, bo był nowy dialog nagle i jak go aktywowaliśmy, coś się dziwnego stało. Tu prawdopodobnie będzie miało to miejsce, ale znowu, także, ale potrzebujemy zdobyć oczywiście e, amulet, amuleto pierścień zwany czarą Innosa.
Jaki jest plan?
Przybyliśmy tu, aby odbić zamek i kopalnię w celu ponownego wydobycia i transportu magicznej rudy. I nie odstąpię od tego celu.
Co masz na myśli?
Bardzo proste. Trzeba pozbyć się wszystkiego tego cholerstwa ze starego obozu i kopalni.
Gomez też chciał to zrobić. Na szczęście, kiedy dowiedział się, jak liczna jest horda nieumarłych w obozie, zrezygnował. Byłem tam, wiem, ile tego jest. Naprawdę wyzwolenie obozu graniczyłoby z cudem.
A kim był Gomez i jego ludzie? Jakimiś brudnymi skazańcami, co nie potrafili walczyć. Oczywiste, że dla nich pokonaniu kilku zombiaków graniczyłoby z cudem.
Uważaj na słowa.
Nie będziesz mnie pouczał.
Ech, kiedy zamierzasz przystąpić do tej misji?
Na razie się przygotowuję, obmyślam plan ataku. Jednak zanim przystąpię do ataku na zamek, chciałbym odbić kopalnię.
Myślę, że nie będzie zbytniej potrzeby. Gomez kiedyś zlecił mi tą misję. Kopalnia powinna być czysta.
A obszar obok kopalni? Podobno z dnia na dzień liczba zombie się zwiększa, tak?
Tak, to prawda.
Dlatego trzeba się tym zająć.
Po co w ogóle odbijać stary obóz? Kopalnia nie wystarczy?
A gdzie będziemy się bronić przed nieumarłymi? Tutaj? W kopalni? Zamek musi być odbity. Bezdyskusyjnie. Dobra, to jest zadanie dla ciebie. Weź ze sobą kogo tylko chcesz i ruszaj do starej kopalni. I zadbaj o to, żebym nie stracił zbyt wielu ludzi. Dobra?
Oczywiście.
A no i pierwsze co to pogadaj z Oliwierem. Jego zabierz ze sobą obowiązkowo.
O stary, naprawdę muszę?
A, zaczekaj.
Co takiego?
Jak będziesz w starej kopalni, to znajdź może jakieś koło zębate.
Po co ci?
Chciałbym uruchomić tę kopalnię na placu wymian. Kołowrót niestety nie działa, a inaczej kraty nie otworzymy. Znajdź koło zębate, żebym mógł naprawić kołowrót.
Ona przypadkiem nie jest zawalona?
Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby znowu zrobić ją zdatną do wydobycia. Zdobądź dla mnie to koło bez dyskusji.
No dobra.
O, Bragus, ty to jednak jesteś taki ziomeczek, że wiesz, koniec końców y, wszystko ładnie przytakniesz do wszystkiego. O, Berton mi macha, hej.
Czas się zbierać.
Co?
Czas odbić kopalnię.
No i co w związku z tym?
Askarion kazał mi zebrać ludzi.
Na, to na mnie nie, nie licz, mam ważniejsze rzeczy na głowie. <laughs> To niezły ziomek.
Machanie mieczem w lewo i prawo.
Spadaj. Okej, tutaj widzę, ktoś się nie, nie dograł. A mag? Maga chyba nie wezmę. Twoich strażników? Czy tylko ci z imionami? Ich też nie wezmę. Czy mam iść po Topola? <laughs> Nie, jak mi się nie chce, nie, naprawdę. Przysięgam, nie, nie. Już wolę tam sam załatwić sprawę. Mhm. Niż taszczyć za sobą tych yy, nieszczęśników.
Był czas, gdy takie sprawy załatwiano inaczej.
Potrzebuję twojej pomocy.
Czy mogę ci pomóc?
Trzeba odbić teren wokół starej kopalni. Askarion kazał mi zebrać ludzi.
No nareszcie coś się będzie działo, jestem gotowy.
Zaczekaj na mnie przed obozem.
O! Ojeju, chyba że tak, chyba że tak, chyba że w ten sposób to ojeju, Ortega, dziękuję.
Przepuść mnie!
Jesteś mi potrzebny.
W jakim celu?
Czas wyruszyć na misję odbicia starej kopalni.
A, to o to chodzi, dobra, jestem gotów.
Czekaj na resztę.
Prze...
Czekaj na resztę przed obozem. E, dobra, dobra, Tazor.
Czas na wymarsz.
Jaki wymarsz?
Lord Askarion rozkazał mi odbić kopalnię z rąk nieumarłych. Mam zabrać najlepszych ludzi do pomocy. W końcu pokażesz, jaki dobry z ciebie strzelec.
No jak? Jestem gotowy.
Zaczekaj na resztę.
Przed obozem, tak jest, tu jest pan rycerz, ale raczej, e, tak. Tak, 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 tylko ci z imionami będą tutaj nam niezbędni. O. Hej, słyszałem, że Askarion kazał ci zebrać ludzi do odbicia kopalni.
Zgadza się.
W takim razie jestem gotowy pomóc ci w tej misji.
Cieszę się. Zaczekaj na mnie przed obozem.
Tak jest. E, dobra, dobra, a potem mogę powiedzieć ruszajmy, więc dobrze, że jest ten już dialog w sumie przygotowany.
Czas się zbierać.
Co masz na myśli?
Askarion zlecił mi, abym zabrał ze sobą kilku ludzi i odbił tereny wokół starej kopalni. Ciebie podobno mam zabrać obowiązkowo.
O, dobra, jestem gotowy. Pamiętaj tylko, żeby udać się dokładnie do starej kopalni. Nie zbaczajmy z głównej drogi, nie ryzykujmy. To pierwsza zasada. Zrozumiałeś?
Oczywiście. Zaczekaj na mnie przed obozem.
Dobra, dobra. Dyrian, ciebie też mogę wziąć?
Jesteś mi potrzebny, żołnierzu.
W jakiej sprawie?
Askarion rozkazał mi zebrać ludzi i odbić starą kopalnię z rąk nieumarłych. Piszesz się?
Raczej nie mam wyboru. Jestem gotowy.
Zaczekaj na resztę ludzi.
Tak, tak, tak. Rycerz, rycerz, wartownik, wartownik. Dobra, to ja wszyscy, to chodźmy po Topola jeszcze. O nie! O nie, Topol jest ranny. <laughs> On chyba tego nie przeżyje tej misji. Hmm, zaczekaj na mnie, wracaj do jaskini, czekaj. Gdzie mogę? Kowalorna przed obozem w bagnie. Eee, u Kowalorna.
Łuka.
Dobrze.
Dobrze, Topolu, ale to może w takim razie chodź za mną.
Chodź za mną.
Dobrze.
E, czekaj, mogę ci dać miksturę? Chyba nie za bardzo. Dobra, najwyżej Topol zginie. To będzie twoja ostatnia misja, Topolu. Samobójcza prawdopodobnie, ale <laughs> zobaczymy, jak to praktyka pokaże. Jak sobie dasz radę. No, Topolek, dajemy radę, dajemy czadu. Gdyby ktoś jeszcze pytał, dlaczego Topol ma sto procent punktów zdrowia, spieszę z pomocą i z wyjaśnieniem, iż wrzuciłem mu do ekwipunku wszystkie moje najsłabsze mikstury, które przywracają po osiemdziesiąt punktów życia, bo stwierdziłem, że to raczej też jest całkiem e, sensowne, koniec końców. Jak chłopak wykorzysta, to wykorzysta, ale sami widzicie, mam tylko sto dwadzieścia e, miksturki, co przywracają punktów życia, a tych osiemdziesiąt już po prostu nie mam. Jeżeli chcecie na mnie nakrzyczeć w komentarzach, to e, macie, wiecie, e, taką możliwość, tak, e, albo wyrażenia swojej opinii na moje okropne pomysły przy pomocy ocenieniu tego filmu. Oni mieli poczekać na mnie przed wejściem do obozu? Coś... Coś słabo im poszło. Ej, bez sensu. Odbicie kopalni? Aha. To trochę dziwne, że ich tutaj nie ma. Nie? A powinni być przed wejściem do obozu. E, oni sobie chyba jaja ze mnie robią.
No chodź.
Czekajcie, bo nie wiem, czy te świry nie zostały przykładowo przy starym obozie, bo ja tego nie sprawdzałem. No nie, oni mnie chyba prankują, nie? Oni mnie tak okropnie prankują. To są naprawdę najlepsze pranki, jakie ostatnio widziałem w internecie. O, cholera by was. Wy jesteście jacyś naprawdę tępi, nie? Wszyscy tutaj.
No chodź.
No, wszyscy pomieracie? Mam nadzieję, że Topol nie umarł. Topol powinien to wytrzymać, teoretycznie. O, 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 o! Dobra, gdzie mógł być Topol teraz? Jeszcze mnie zamroczyło. Ło, ło, ło! <laughs> O nie, pomocy! Co się dzieje? Co się dzieje? Czy Topol nie żyje? Nie wiem nawet, czy Topol nie żyje. No gdzie są te dupki? No naprawdę. Co się z nimi stało? Dlaczego ja jestem tutaj sam? Ja nie wiem, czy tutaj Topol gdzieś nie leży. <laughs> Nie, ta modyfikacja już po prostu chyba mnie dzisiaj nienawidzi. Okropnie mnie nienawidzi. Odtrutka. Dobra, już, już coś widzę więcej. Już coś widzę więcej. Na pewno nie widzę Topola, ale też jeszcze tutaj rozejrzę po okolicy. No nie, dlaczego jak ja dzisiaj nie mam naprawdę za dużo czasu? O nie, Topol umarł jednak. Okej, zabiorę twoje mikstury. No, bywa i tak. Dlaczego jak ja nie mam wystarczająco dużo czasu dzisiaj, żeby czymkolwiek się dzisiaj naprawdę zająć, no takie chore akcje mają miejsce. Naprawdę, kuźwa, Spyro nie żyje. A zobaczmy w takim razie w kopalni, czy oni może są w środku, no. No nie wiem, nie wiem, kurczę, no. Co za głupki, głupki, dupki najgorsze. No, ja bym się sam z chęcią tym zajął, no. Widzicie, jak z tymi N P C-tami w tym Gothicu jest. Bardzo nieporęcznie.
Wiecie co, jestem gruby, bo ja sądziłem, że przed obozem oznacza, że oni będą kuźwa stali przed y, kopalnią, a oni stoją tutaj. Jest to trochę bez sensu. Choć minimalnie, bo mogliby już chociaż stać przed wejściem do doliny i... Dzisiaj się już strasznie zmęczyłem nagrywając tę dolinę zombie. Przepraszam, jestem dzisiaj bardzo niekompetentny, jednakże chciałem się jeszcze, widzicie, sami zająć takimi drobnymi kwestiami, zanim się jeszcze zajmę główną fabułą i chyba mi się to udało zrobić, aczkolwiek wyszło dzisiaj bardzo kiepsko, za co was przepraszam, bo dzisiaj chyba zdecydowanie nie mam głowy do nagrywania. Ale z drugiej zaś strony mam taki zapieprzony dzień, że nie chciałem was bez niczego zostawiać, więc chciałem chyba na spokojnie zająć się tym w następnym odcinku, bo to jest jednak kabaret, po prostu Spotkam z kabaretowa znowu powraca. <laughs> I podziękować wam mimo wszystko za uwagę dzisiaj. Rady, co za popieprzony dzień. <laughs> Mam nadzieję, że wy spędzacie go o wiele, wiele lepiej. Cóż, dziękuję wam mimo wszystko, że ze mną wytrwaliście, więc trzymajcie się i obiecuję, że w następnym epizodzie będzie o wiele lepiej. No pechowa dwudziestka jedynka, no przysięgam.